Czami ciebie mam. Tu się robi imprezy kopalniane. To jest ośrodek wypoczynkowy Rogòżno. Tu robią imprezy okolicznościowe, oddziałowe. A tam jest impreza e, Związku Zawodów Górniczych Lubelski Węgiel, Bogdanka S A. To jest ośrodek wypoczynkowy e, Bogdanka. Moja transmisja na razie niedługo do, do, dojdzie końca, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie kończę tej transmisji. Transmisja jeszcze będzie trwała dwie godziny. Także pozdrawiam wszystkich i życzę wam wszystkiego dobrego. Salam alejkum, inshallah.